Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Chciałbym Wam przedstawić, jaki scenariusz sądowy jest zabójczy dla Waszych kontaktów z dziećmi, na czym on polega i jak z tym walczyć. Otóż scenariusz sądowy jest następujący. Masz kontakty z dziećmi, partnerka robi monkey branching, znalazła sobie kogoś innego, ty stwierdziłeś, albo jakaś jest przyczyna, na przykład ty stwierdziłeś, że cię zdradza, już masz tego dosyć i ona wchodzi w tryb alienacji, zaczyna cię dzieci alienować i teraz cała taktyka sądu, cały scenariusz jest taki, żeby cię odwrócić twoją uwagę, robić różne dziwne rzeczy i w tym czasie przewlekać, żebyś się z dziećmi nie spotkał. I to przewlekanie jest następujące, że wnosisz sprawę rozwodową, tak? I takim optymalny rozwlekacz na ileś lat, to wnosisz sprawę rozwodową i sąd stwierdza, że wy się przecież możecie dogadać poza salą. I ja mówię, po cholerę ten mechanizm, nie? Gdzie się z nią dogadasz, nie? I teraz to poza salą sądową i ona ci zgłasza na mediację, więc jak kładasz o rozwód albo coś, albo kontakty z dziećmi, to Wysoki Sądzie, matka ma silną postawę alienacyjną, o czym świadczy, że nie mam kontaktów z dzieckiem tyle i tyle miesięcy, wszelkie próby dorozumienia się z nią nie miałem sensu i w związku z tym wnoszę sądzie o pominięcie procedury, po prostu procedury mediacji, bo jest tylko przewlekanie i ona nic nie da. Z matką nie da się dogadać i dobro dzieci jest zagrożone. To skopa dajesz na początku, nie? To jest taki pie- pierwszy, że nie, mediacje żadne. I teraz mówisz jako argumenty, że matka ma następujące, utrudnia kontakty w sposób aktywny, stały i po prostu konsekwentny, tak? Że dziecka już nie widzisz tyle miesięcy, podejmować takie, takie próby, reakcje matki były takie i takie, wykiwała cię w taki sposób, że obiecała, a nie dotrzymała i wiedziała, że nie dotrzyma, bo znajomym mówiła i ktoś cię na mieście spotkał. I ludzie na mieście, to jest bardzo fajny argument, podchodzą do ciebie i mówią, że wie pan co, ja, ja pana, ja znam, pana nie znam, ale znam pana małżonkę, czy byłą i ona mówi, że dzieci pan nie zobaczysz. Albo wprost ci powiesz, kobieta ci powiedziała, tak zrobię, że dzieci nie zobaczy. Mediacje mamy załatwione. Następne. Yy, jakieś wnosisz o postanowienie o kontakty i sąd, sędzina oddala ci to postanowienie na kontakty, czyli pierwsze to mediację, o, po, oddala ci to postanowienie o kontakty, tu właśnie widz do mnie dzwonił i mówi, że oddala dlatego, że sami się macie dogadać, nie? To tak samo mówisz tak, Wysoki Sąd, wnoszę również o yy, Pominięcie etapu, w którym mamy się dogadywać co za kontaktów, bo to dogadywanie się nie ma, po prostu nie przyniosło żadnego rezultatu. I teraz to dogadywanie się robisz tak, że piszesz do niej zgodnie ze sto trzynaście K R I O, a przepraszam, opiszę pułapkę. Pułapka jest następująca. Ty masz się, oga-, bardzo mi widz zwróć uwagę, ty masz się dogadywać, macie się dogadywać co do kontaktów. Matka do ciebie, alienatorka, dzwoni dzień i noc, a figę prawda. Ty do niej piszesz, ona nie odpowiada, piszesz, ona coś ci piszesz, piszesz, piszesz zgodnie z postanowieniem sądu, że macie się dogadać, nie? A ona cię zgłasza o nękanie. Świetna sprawa. Sąd ci każe wam się dogadać, co znaczy, że ty będziesz się dogadywał, ty będziesz próbował o kontakty, a ona cię wniesie o nękanie. I wiecie co? Ja to mam takie pisemko, nie? I się zastanawiam, po jaką cholerę jest taki nagłówek, nie? Tu mam informację o dzieciach. Zgodnie z wyrokiem Sądu Rejonowego w Dzierżoniowie z dnia bla bla bla, numer sprawy i Sądu Okręgowego w z dnia bla bla bla, numer sprawy, informuję, że wiecie co to jest? Jak ja bym powiedział, że jestem nękany tymi pismami, to nikt nie uwierzy, że jestem nękany, bo to jest zgodnie z postanowieniem, to jest wykonywanie postanowienia sądu, to nie jest żadne nękanie. Bo ktoś może uważać, że jest nękany, czyli, yy, czyli sąd, wracając, rozumiecie sytuację, sąd ci mówi, dogadajcie się, w sensie ty się będziesz dogadywał, a ona ci zgłosi o nękanie. I dajesz nagłówek. I piszesz, piszesz es em es-a, zgodnie z poleceniem sądu z dnia tego i tego, yy, realizując sto trzynaście K R I O, pytam, proszę o podanie kontaktu, yy, o, proszę o podanie po prostu, yy, propozycji daty kontaktu, nie? Rozumiesz? I to dajesz raz. I to dajesz raz. Albo yy, dwa, może maksymalnie trzy. I to maksymalnie tydzień. Wiesz co? Kobiety oczekują, żebyś w trzydzieści sekund odpowiedział. I to maksymalnie tydzień. I nie czekasz, nie dajesz się zwodzić, jeżeli w ciągu tygodnia, maksymalnie dwóch tygodni, ale raczej tygodnia, o, raczej tak, jest stała alienacja, więc jeżeli raz jej to wyślesz, ona ci nie odpowie w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, to wysyłasz do sądu. Wysoki sądzie, polecenie sądu co do, do dogadywania się yy, zderzyło się z negatywną postawą matki, która zamierza wyniszczyć więzi moje o, dzieci z rodzicem drugoplanowym. Nigdy nie mówisz o sobie czy coś, tylko dzieci z rodzicem drugoplanowym, tak byś jako z trzeciej, w trzeciej osobie. Tak. W związku z tym wnoszę o. I tutaj jest ten moment, że sędzia, oni wszyscy cię będą prowadzić, żebyś to zrobił po czterech latach. Jak już będzie dziecko zalienowane i tak dalej, a ty wnoszę o.
Kontakty co dwa tygodnie z wyrównaniem od tej daty, co sąd powiedział, nie? Czyli z wyrównaniem od daty tej i tej, rozprawy tej i tej, co dwa tygodnie, nie? Z wyrównaniem. Czyli w każdym tygodniu masz się spotykać, żebyś miał z czego negocjować, nie? I to jest naprawdę tak, czyli rozumiesz, jeżeli ty napisałeś, sąd ci powiedział, że masz, macie się dogadać, ty wysłałeś jej ten tekst z tym, w związku z poleceniem sądu, realizując sto trzynaście krio, kiedy będą kontakty, ona nie odpowie ci ze czterdzieści osiem godzin, idziesz z pismem, zawsze możesz się wycofać. Nie czekasz tydzień, nie czekasz dwa tygodnie, bo cały bajer jest, żebyś ty czekał i żebyś miał nadzieję. Nie, od razu do sądu walisz o ustalenie kontaktów i w związku z tym, że jest to uporczywe, Wysoki Sądzie, to proszę o ustalenie kontaktów z następ-, w następujący sposób. Wyrównanie kontaktów z dzieckiem od momentu, jak, ten, jak sąd się tam odbył, wypowiedział albo coś takiego, to bierzesz ich, albo od wniesienia sprawy co dwa miesiące, to jest trzynaście kontaktów na przykład zaległych, nie? I kolejnych. Nałożenie, zagrożenie matce nakazem zapłaty w razie niewykonywania tych kontaktów i zagrożenie matce odebraniem dzieci na trzy miesiące w razie opóźnienia w realizacji kontaktów na jeden miesiąc. Czyli jak masz w miesiącu dwa kontakty po dwie godziny, yy, masz dwa kontakty, to jeżeli dwa kontakty się nie odbędą, to że na trzy miesiące je odebrać. I to jest, to może być skuteczne. Czekanie, że matka ci da, albo słuchanie sądu, jak on ci będzie tak, on ci to podzieli na pięć etapów, każdy etap to jest po pół roku, bo to jest, rozprawy się dlatego tak długo odgrywają, to jest po prostu niemożliwe. Wiesz? To jest to takie, wiesz, jak samochody Formuły jeden jadą i on wjeżdża na pit stop, to ma trwać sześć sekund, on ma jechać. Te kontakty mają się odbywać. Nie, że on Formuła jeden wjeżdża, goście, wiesz co? Kurde, no nie wiem. Może umyjemy opony od środka, zdejmują ci opony, myją, nie wiem, kurde, glancują pastą i ci zakładają, to już jest po wyścigu. To tak samo sąd ci będzie przedłużał te pit stopy, będzie ci zajmował sytuację, będzie ci zajmował głowę głupotami i kontakty się nie będą odbywały, nie? I teraz te, mówię, powtarzam jeszcze, musisz po prostu złapać za pysk i powiedzieć, teza jest następująca, matka uporczywie yy, nie udziela kontaktów, w związku z tym wnoszę, i tu podajesz argumenty, że wnosiłeś o spotkanie wtedy, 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 wtedy. I sądy naprawdę bardzo tego nie znoszą, bo to ucina od razu zarobki palestry i stawia sąd w trudnej sytuacji, nie? Musisz po prostu przejść na to. Tak jak wam mówiłem. Wnoszę, czyli podstawowe to wnoszę o... Ze względu, najlepiej było na samym początku. Matka uporczywie utrudnia kontakty z dzieckiem, pomimo moich, pomimo moich wielu prób wyegzekwowania sto trzynaście krio, jeśli tam nie wdajesz, matka wykazała maksimum złej woli i po prostu w związku z tym wnoszę o pominięcie etapu. To tak możecie zapisać, teraz do, do papierów. W związku z tym proszę, proszę o pominięcie etapu, e, etapu etapu mediacji, ponieważ będzie on tylko opóźnieniem i dzieci będą traciły, traciły więź z rodzicem drugoplanowym. Druga rzecz. W związku z dużym natężeniem, maksymalnym natężeniem złej woli, nie jesteśmy w stanie się dogadać co do kontaktów i też matka wykazuje objawy, że jest, zna doskonale sytuację prawną i będzie starała się to przewlekać. W związku z tym dla zapewnienia dobra dziecka, ale mi idzie, weźcie to sobie zapiszcie, zapewnienie dobra dziecka, w związku z tym matka dla, przepraszam, w związku z tym, Wysoki Sądzie, dla zagwarantowania dobra dziecka w postaci sto trzynaście K R I O wnoszę o ustalenie terminu kontaktu co dwa tygodnie, na przykład w, od godziny ósmej w sobotę rano do godziny osiemnastej w niedzielę po południu, przecinek. Wnoszę również o ustalenie kontaktu po szkole w środę, przy czym po przyprowadzeniu dziecka do szkoły przechodzi ono pod opiekę ojca i matka nie może go odebrać, przecinek. Nie może go odebrać bez pisemnej zgody ojca, przecinek. Ojciec jest zobowiązany realizować wszelkie spotkania z lekarzami yy, yy, i tak dalej. Yy, I nie jest to powodem, żeby dziecko wycofywać ze szkoły i spotkanie anulować. Kropka. Czyli mamy tu pierwszą rzecz, że tak, czyli wracam do tego, że mediacje nie, dogadywanie się nie, spotkania z dziećmi w określonym czasie w weekend. Yy, najlepiej to działa, że po szkole, ale tak matka wy, wycofuje dziecko wcześniej ze szkoły, w związku z tym musi być to zagrożenie, że po przyprowadzeniu dziecka do szkoły yy, przechodzi ono pod opiekę ojca i bez pisemnej zgody ojca nie może być yy, ma, matka odebrać dziecka z przedszkola i ojciec realizuje wszystkie obowiązki rodzicielskie wynikające z opieki nad dzieckiem. Czyli sąd, ale o co chodzi? No wszystkie obowiązki, że matka umówiła spotkanie z jakimś lekarzem, to ty idziesz. Nie? Z psycho- to ty idziesz. No to jest proste, oczywiste, nie? W tym danym dniu. Bo inaczej to będziesz miał tak, że ona ci ze szkoły zabierze, bo było lekarza i później kontaktu już miał nie będziesz. Tak, tak to się po prostu odbywa. W związku z tym, Wysoki Sądzie, że z złym natężeniem złej woli i próbą zerwania kontaktu, a wiemy, że po pół roku bez kontaktu z ojcem po prostu więź się urywa, To wnoszę o zagrożenie na, nakazem zapłaty matce tysiąc złotych za spotkanie, przecinek, to jest talon na balon, nie? Yy, tysiąc złotych za spotkanie, to jest, to, to, to mówisz, ale to nie funkcjonuje. Przecinek. I wnoszę o zagrożenie matce odebraniem dzieci na trzy miesiące do ojca, jeżeli będzie opóźnienie kontaktów na cały miesiąc. To jest z alimentów skopiowane. Czyli w alimentach masz opóźnienie dwadzieścia dni płatności, to wchodzi komornik. Wysoki sądzie, wchodzi komornik. Realizuje dobro dziecka, bo dbając o dobro. A teraz tak, jeżeli sto trzynaście kryjo matka narusza, no to wchodzi taki komornik, że ma, sąd po prostu musi zagrozić matce odebraniem, ponieważ inne są nieskuteczne. Wysoki sądzie, inne są nieskuteczne, z moich filmów wiesz. I wnosisz te rzeczy i to robisz natychmiast. Ten pit stop to nie ma trwać miesiącami, bo przegrasz wyścig. W ogóle już wyścig będzie po wyścigu, nie? Rozumiecie, o co chodzi. I teraz jeszcze taka końcóweczka. Jeżeli piszesz wszystkie dokumenty do matki, ale piszesz do niej, jakieś, jakieś coś piszesz albo mówisz S M S, to jest, że nękanie i znęcanie się i tak dalej, to tu jak, jak piszesz, że ty nie robisz tego sam z siebie, żeby ją nękać, tylko zgodnie z poleceniem sądu, zgodnie z orzeczeniem sądu, realizując sto trzynaście kryjo, sto trzynaście kryjo to dzieci i rodzice mają prawo i obowiązek utrzymywania wzajemnego kontaktów. Pytam o to i o to. I to ma być tak, a nie, że z nią, a dzieci to, a dzieci lubią, a dzieci to, a fajny film jest. Nie, to nie. Dobro dziecka. I to będzie im ciężko zaskarżać, bo to jest taki mechanizm. Także sąd scenariusz ma bardzo długi jak serial na sto odcinków, a my to po prostu robimy, chcemy to zrobić szybko i skutecznie i postawić sąd przed, przed krótką decyzją, nie? Patrzysz na sąd, słuchajcie, tu mi ojciec zadzwonił i główny problem uważam w tej sytuacji jest taki, że sąd będzie cię zwodził, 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 dzieci nie zobaczysz i zmarnujesz czas, nerwy i nic z tego nie będzie. I żeby to uniknąć, krótko, jak mój kolega powiedział do pewnej dziewczyny, do niego przyszła i nie wiadomo jak się sytuacja rozwinie, a się alternatywna impreza, to mówi: czytasz pana Tadeusza, czy nie? Jak nie, to autobus jest za dwadzieścia minut. On mówi, no, czytam. No, proste. To jest proste rozwiązanie, nie? Rozumiecie? Chodzi mi o to, żebyście nie ugrzęźli w tym systemie na cztery lata, bo sędzina jest do... I teraz stawiasz sędzinie takie rzeczy, stawiasz sytuację jasną, że matka utrudnia kontakty z dziećmi, narusza sto trzynaście kryjo, uporczywie narusza sto trzynaście kryjo i tylko takie mechanizmy są do naprawy. Rozumiesz? Tak przychodzi klient i mówi, proszę pana, a on mówi, dzwoni mi coś silnik. Proszę pana, to jest łańcuszek rozrządu, siedem tysięcy, osiem łańcuszków jest, trzeba silnik rozebrać i to kosztuje siedem tysięcy. Bierze pan to czy nie? Sędzina, bierzesz to czy nie? A gościu, nie, jakoś tam będę jeździł, nie? To za łańcuszek się zrywa, wiecie co się dzieje, nie?
Generalnie tłok idzie, jest to synchronizacja taka, że z dołu chodzi tłok, a z góry zawór się otwiera. Jak zawór się otworzy, a tłok dojdzie do górnego położenia, no to coś musi pęknąć, bo tam ten metal się jeden w drugi nie wejdzie, nie wgąbczy się, nie? Nie wegnie. Więc sąd stawiasz przed krótką sytuacją i patrzysz, co sąd zrobi, nie? Jeżeli widzisz, że sąd ma bardzo złe nastawienie do tego i przede wszystkim nie tracisz czasu. Piszesz matce, to wnosisz pismo natychmiast, dwadzieścia cztery godziny. Nie odpowiedziała ci w ciągu jednego dnia, to znaczy, że ma zamiar alienować i wnosisz pismo do sądu. Zawsze możesz się wycofać. Wnoszę o wycofanie pisma tego i tego, nie? A tu czas leci, czas leci. Sąd by chciał, żeby czas leciał. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki.